Dzień dobry słoneczka, z tej strony Samiec Alfa i witam was na kanale Ciotki Irse i moim w czwartkowej rozgrywce, czyli w ranczu na obcasach. Słuchajcie, po poprzednim odcinku nasza rodzina troszeczkę się powiększyła, bo do Klaudii Rumak, czyli głównej bohaterki, doszła nam córcia Dorotka, która to córcia Dorotka jest na razie kołyskowym noworodkiem i który dzisiaj będzie wchodzić w kolejną fazę simowego rozwoju, czyli w niemowlaka. Tak, tak. Mamy oczywiście Matko Święta, co się przez tą noc tutaj wydarzyło. Aha, dobra, bo Klaudia generalnie zajmowała się przez całą noc bardziej dzieckiem niż czymkolwiek innym. Co ty robisz, Klaudia, teraz? Koń- skończyłaś jeść. Aha, ty nadal jesz swój tort urodzinowy, no świetnie. E, no więc troszeczkę zaniedbaliśmy ranczo. I to tak troszeczkę, że zrobiło się tutaj zielono. Jest wiosna, więc zielono być powinnie, ale niekoniecznie powinno, ale niekoniecznie w ten sposób. Dobrze, zajmijmy się dzieciorkiem. W sumie to, to jest, w sumie Klaudia jest perfekcyjną matką. To jest chyba moja pierwsza simka, która sama z siebie bez przerwy zajmuje się dzieckiem. Zaniedbując wszystkie pozostałe żywe istoty w obejściu. No więc tak, e, dobrze. Więc tak, Dorotka dzisiaj będzie nam rosła. Niestety nie... Koty. No cóż. E, nagrywam ten odcinek o takiej godzinie, że nasze koty mają tak zwane zoomisy, to znaczy koty biegają po suficie. E, I być może będziecie narażeni jeszcze na e, kilka hałaśliwych, nieprzyjemnych dźwięków, a to dlatego, że no, nagrywanie musiałoby być przerywane co pięć sekund i ten film byłby dziwnie pocięty i wszyscy by sprawdzali, czy na pewno ich łącze internetowe działa tak, jak powinno. E, tak czy inaczej, Dorotka nam się dzisiaj zmieni, więc e, uwaga, będę po raz pierwszy ever odgrywał następny, następne stadium simowego rozwoju, więc trzymajcie za mnie kciuki. E, I w międzyczasie zajmiemy się e, koniami, owcami, legowiskami. Matko, ile te konie produkują? Na... Nieźle muszą jeść. O, proszę, owieczki nie, owieczka i kuska nie mają jedzonka. Uzupełnij karmę. Konie mają jedzenie. Jakie wy jesteście? Szczęśliwe czy nieszczęśliwe? Bardzo wysoki poziom szczęścia i bardzo niski poziom szczęścia, umiera z głodu.
Aha, myślałem, że ty śpisz, a ty po prostu leżysz i umierasz z głodu. Dobrze. Eee, to jak jej się trochę zmniejszy kolejka. Co ty chcesz zrobić? Uzupełnić karmę, dobra. To y, wyczyścimy owcę miniaturkę. Mm, e, opieka. Nakarmimy z butelki owcę miniaturkę. Nie płacz. Nie płacz, zaraz się tobą zajmiemy. Yy, wyczyścimy kozę i nakarmimy małą kozę z butelki. Nie kłóćcie się. Owca kłóci się z koniem, to znaczy z herbatnikiem. To znaczy herbatnik jest generalnie kłótliwy, ale ta owca nie musi się kłócić z koniem. Nie, nie, nie ma sensu kopać się z koniem. Dobra, dziecko śpi. Herbatnik jest smutny, ale znając herbatnika, herbatnik jest smutny dlatego, że nie został nakarmiony z rąsi. Bo herbatnik niestety jest koniem, który lubi być karmiony z rąsi. Yy, czy ty będziesz z każdą kupą chodziła do... Tak, będzie z każdą kupą chodziła do kosza. A teraz idzie do małego kosza, bo jej A D H D spowodowało, że po drodze stwierdziła, że wyrzuci śmieci. Dobrze. Jak już skończysz z kozami i tak dalej, to sprzedaj. Super sprzedażą sprzedaj wszystko, co mamy, do... co się wyhodowało. Co to jest? Rosnące śmieci. Cudownie! Mamy krzaczek śmieciowy. Wspaniale! Cudownie. No po prostu bajka. Czy to mogę sprzedać za jakieś pieniądze? Nie, nie mam, nie mogę, mam kolejkę. Dobrze. Dobra, przyspieszmy. E, uzupełniła karmę. Teraz się zajmuje łowcą.
Yibs.
Czeszę owce. Konie są zazdrosne. Ewidentnie konie są zazdrosne o owce. A herbatnik uważa, że najlepsza karma jest u owiec. Mimo że ma cały paśnik karmy u siebie w swoim... Właściwie ciężko to nazwać pomieszczeniu, bo to jest takie prześwitujące trochę. W swoim miejscu. O. Dobrze. Aha, owca zrobiona. To teraz koza. Koza zrobiona. Rzeczy sprzedane. Dziecko się... Ob... Aha, herbatnik, jabłko. Herbatnik jabłkiem nakarmić. Nie mogę... Herbatnik nie jest głodny, więc go nie mogę rozweselić, karmiąc go z ręki. Dobrze, herbatniku. Skoro tak, to skierujemy konia na ćwiczenie z omijaniem beczek i to będzie herbatnik. Natomiast konia na mm, podstawowe skoki to będzie P K. Bo oczywiście nie możemy konikom odpuścić treningu. To, że mamy dziecko i teraz będziemy się w każdej wolnej chwili, naprawdę to jest cudowna matka, ja w ogóle nie klikam na kołyskę, a ona cały czas podchodzi i sprawdza, co temu dziecku jest potrzebne. Ja naprawdę uważam, że Klaudii powinno się powiesić obrazek na ścianie. Jak dziecko już będzie mogło rysować obrazki, to taki zrobimy.
Dobrze, dziecko, Dorotka. No, nie, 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 nie używajmy bezosobowej formy. Co się stało? Kiepski plon. Kurczesz! Kiedy ona uzna, że ma dobre plony? Naprawdę mamy tego, tych plonów całkiem nieźle. Ewoluuj. Bo mamy cechę ranczerka. Mamy cechę ranczerka i za każdym razem jak zbieram warzywa i owoce, to z jakiegoś powodu uważa, że są kiepskie. O, rachunki przyszły. Ciekawe jak duże. E, opłać rachunki pięćset sześćdziesiąt. Pokaż rachunki. Niezapłacone pięćset sześćdziesiąt. Opłaty za parcelę pięćset dwadzieścia. Co? Why? A, może dlatego, że w ekwipunku rodziny mamy nasiona. Bo mamy w ekwipunku również rodziny, mamy skrzaty, które nam ten raz nasiona dostarczają w dużych ilościach codziennie. Nie skrzaty, tylko gnomy. I w ten sposób zwiększają nam kasę, którą mamy, ale przez to też będziemy, będziemy mieli większe rachunki. Nadal pięćset sześćdziesiąt. Dobra. Zapłać to, trudno. Widocznie taki już nasz los. Widocznie, no, no zapłać. Zapłaciłaś. Pięknie. Bardzo się cieszę, jestem z ciebie dumny. Dobra. E, dziecko śpi, konie... Jeden koń śpi, bo mimo, że... Aha, bo przewrócił beczkę. O matko. Herbatnik, ty, który masz poziom biegania pomiędzy beczkami? Pokaż to. Czwarty. Nie powinieneś ich wrzucać co chwilę. Dobra. Herbatnik śpi, dziecko śpi, pekan bieda, biega, idź się zdrzemnij. Idź się zdrzemnij. My wrócimy, jak się wszyscy już obudzą. No dobrze, w międzyczasie, jak spaliśmy, wydarzyły się na dobrą sprawę dwie rzeczy. Po pierwsze, przyszedł do nas Klemens Szron, czyli papcio Mróz. I papcio Mróz generalnie przyszedł do nas, żeby się zapytać, czy chcemy, chcemy z nim pójść na randkę. Ale ponieważ Klaudia jest silną, niezależną kobietą i ma już dziecko z y, nauki, to y, niestety byliśmy zmuszeni odmówić papciowi Mrozowi y, randkowania. Y, W związku z tym wywalił nam kosz na śmieci. Bo to jest normalne, że jeżeli nasza sympatia czy coś w tym stylu nie chce z nami rozmawiać, to wywalamy jej kosz na śmieci. Ale skoro mamy romantyczny nastrój, bo Klaudia jest romantyczką, nie wiem dlaczego romantyczny nastrój wywołuje zagroda dla kus, ale nie będę, że tak powiem, nikomu e, nie będę nikomu e, dawał e, rad, co ma lubić, a co nie.
No to widocznie kozy są dla Klaudii i dla babcia Mroza jakimś takim romantycznym elementem. Nie będę brnął dalej, bo mogę obrazić parę osób. <laughs> Dobrze. I teraz tak, minęła godzina dwunasta, czyli Dorotka ma urodzinki. Do, nie płacz, Dorotko. Yy, kołysz, gawosz, przytul. A nie, ty w sumie sobie jesteś samowystarczalna. Znaczy, Klaudia jest samowystarczalna, jeśli chodzi o opiekę nad Dorotką. No proszę, wpadła od razu na pomysł, że ta jest głodna. A ty kim jesteś i co tu robisz? I dlaczego żeś wlazł i pobierasz moją wodę do szklanki? Pauza. Kim ty jesteś? Amber Groove. Umber Groove. To jest chyba jeden z wilkołaków. Okej. Wilkołak przylazł, wziął sobie wodę i poszedł. Bo tak. Bo, bo, bo cześć, wpadłem po wodę. Cześć sąsiadka, nie masz może szklanki wody. Dobra. Znaczy ciężko mówić o sąsiadce w tym przypadku, skoro oni mieszkają chyba w zupełnie innym miejscu. E, dobra. Dobrze, ci są flirciarscy. Fantastycznie. Ta jest sikana, co jest normalne i głodna, bo zajmuje się dzieckiem i nie zajmuje się sobą. Konie są szczęśliwe. Dobra, ja muszę pamiętać, żeby uszczęśliwiać zwierzęta, bo nieszczęśliwe zwierzęta w tej grze to nie jest nic fajnego. Dobra, Klemens sobie poszedł. Świetnie. Mm. Kalendarz. Co mówi kalendarz? Urodziny Doroty. I to jest najważniejsze święto w kalendarzu. Może być. Jutro jest zlot zapaleńców, a pojutrze jest Poznaj Gwiazdę. Okej. Eee, tak. Teraz tak. Ja to chyba muszę chałupę trochę przygotować na dziecię. Aha. Powiem wam, że to strasznie mi przypomina poprzednie części Simów. Starzy gracze być może pamiętają, ale jak się miało małe dzieci, niemowlaki, i to było chyba w Simsach dwójce, to w domach walały się masakryczne ilości butelek. Masakryczne, bo Simy nie potrafiły schować butelek do lodówki, wyrzucić do śmieci czy coś takiego, tylko po prostu kładły je gdziekolwiek bądź. W związku z tym cała chałupa była zawalona butelkami. Przy okazji, może kosz na pieluchy jakiś bym załatwił. Eee, I te zabawki, takie kręciołki, mobile to się chyba nazywa. Tylko gdzie to wstawić? Przecież my mamy tak mało miejsca. Chyba się poradzę, yy, chyba się poradzę guru designu, czyli ciotki, gdzie tu po co poustawiać, żeby to miało ręce i nogi, póki Klaudia jeszcze śpi. Czego chcesz, Klemensie Szronie, dopiero co wyżlazłeś? May Prędkot. Czekaj, stop. Klemens Szron.
Odmówiliśmy mu pójścia na randkę. W związku z tym poszedł na randkę z May, z May Prescott. I chwali, dzwoni do nas, żeby się pochwalić, że był na świetnej randce z May Prescott. Okej, dobra, został sfriendzonowany, więc musiał jakoś odreagować. To jeszcze jestem w stanie zrozumieć, ale odrobina honoru? Troszeczkę? Minimalna ilość? Gratulacje. Dobra, to ja na chwilkę zrobię pauzę i idę po y, tak zwaną konsultację. Więc tak, moi drodzy. E, mam zagadkę, która będzie bardzo szybko rozwiązana. Powiedzcie mi, co się stanie, jeżeli posadzi się przy, ciotkę przed zapuszczoną ruderą i daje się trzydzieści tysięcy simoleonów do wykorzystania. Otóż dzieje się to. Jak pamiętacie, dom Klaudii był ciemny, ponury, mały i wszystko na raz. Natomiast jest teraz jasny, przestronny i różowy i do tego dorobiliśmy się szklarni. Wow. Tak, cytując ciotkę, nie starałam się za bardzo, bo nie mam, nie, nie miałam za dużo czasu. No to ciekawe, co by było, gdyby dać jej <clears throat> godzinę dłużej. Dobrze, więc dorobiliśmy się wanny. I dorobiliśmy się dodatkowego pokoju, w którym to będzie zamieszkiwać Dorotka. I e, główny cel, o który poprosiłem ciotkę, czyli mobile, są w, w salonie. Oczywiście w salonie, ze salonu zniknął stół i parę jeszcze innych rzeczy, ale kto by się przejmował szczegółami. E, pani właśnie poszła korzystać pierwszy raz ze swojej nowej łazienki. Cudownie. No i niestety pozbyliśmy się kominka. To znaczy ciotka się pozbyła kominka. Mamy teraz kozę. Czyli będziemy mieli przemysłowy ślad ekologiczny, ale nie należy się tym przejmować, bo to na szczęście nie jest to miasteczko z życia eko. Eee, dobrze, co się dzieje? Aha, powinienem postarzyć dziecko. Albo ono się samo... Matko Bosko. Zaczniesz ty wyrzucać te butelki? Nie, nie zaczniesz wyrzucać butelek. A może by taką dziecięcą butelkę wstawić w stoję... Nie, nie można. Szkoda, bo to by było po prostu nektar slash ambrozja slash... O mój Boże. I na pewno by to kosztowało jakieś miliony monet. E, dobra, pani się kąpie. Co robią zwierzaki? Bo o zwierzakach bym był zapomniał. E, ten nic nie robi, a ta biega, a kozy i owce, co z nimi? Aha, kozy i owce zajmują się sobą. Świetnie. Dobrze. No jejku, nie płacz. Malutka, nie płacz. No i mamusia pocieszyła i <laughs> mamusia teraz zaraz pójdzie się przespać na nowej kanapie. Bo mam takie tajemnicze wrażenie, że tak, że to już jest ten moment na nią. A dziecko znowu płacze. Ciekawe. O mamo. Przepraszam, dajmy paniom trochę prywatności.
Aha, Dorota i Klaudia bardzo się teraz przyjaźnią. Cudownie. Czyli będą miały dobre kontakty między sobą. Otwórz profil. Całym sercem. Całym sercem. Noworodek. Do następnej grupy wiekowej zero, czyli powinna się zaraz zmienić, bo to dzisiaj jest ten dzień, kiedy się zmieni w coś więcej. A Klaudia nadal je swój tort urodzinowy. Co jest poniekąd smutne, jeżeli jedyne co mamy w lodówce to resztki naszego własnego tortu urodzinowego. No ale kim ja jestem? Co cię boli? Niezrównoważony posiłek. No ciekawe czemu, nie? Trzeci dzień jesz tort? Ja wiem, że to może być smaczne, ale na pewno nie jest zdrowe. Dobrze, roślinki są w szklarni. Zabezpieczone, wszystko jest zabezpieczone, czyli będzie rodziło owoce codziennie, czyli będziemy mieli kolejną porcję pieniążków dla nas. Cudownie. Dobrze, przyspieszmy. O proszę. Uwielbiam tego konia za to jego spanie po prostu na dworze. To znaczy, jak jest wiosna, jest w miarę ciepło, jest wiaterek i tak dalej i nie ma takiej pogody jak dzisiaj w naszym mieście, czyli mróz odrywający ciało od kości, to rozumiem leżenie na dworze, na trawce czy tam na klepisku, ale generalnie to trochę mu współczułem, współczułem spania na, na, na śniegu. Dobrze, ja robię chwilową pauzę i wrócimy, jak się już wszyscy obudzą. Dobrze, mamy już ten moment. Postarz, żeby Dorotkę, żeby Dorotka wskoczyła w kolejny etap swojego simowego życia. Niemowlęta. Świat czeka, aby odkrywać, komunikować się z nimi, przede wszystkim się bawić. Dobra, wylosujmy jej cechę. Raz, dwa, trzy. Rozpromieniona. Bardzo mi się to podoba. O mój Boże. Jaka chmurka. Och. Dobra, to możemy to możemy schować. W wyposażeniu będzie to kołyska rodzinna w razie czego. Poznawanie potrzeb. Czemu to dziecko płacze? Postaraj się zasnąć. Wiesz co? Yy, pieluszki płacze. Eee, włóż do końca. Włóż do końca. Matko.
Wapin.
Jaki bąbel! O, proszę. I do spanka.
Ah.
I do spanka.
Oh.
Dobra.
Sabafa, Sabafa.
Mm.
Chankina.
Usnęłam? Uśnęłam? Nie uśnęłam. Czego wyjesz? Głodna. Nakarm. I już, tak? Skończyła się matka roku? Tak, skończyła się matka roku. Matka roku zaczęła ignorować dziecko. Aha, dobrze. Bo dziecko zasnęło, więc nie budzimy. Nie budzimy, dobrze. Co tym? O. Coś mi się tu wyświetliło. Rozpromienione. Ci simowie już są rozchichotani, cudownie. Zaraz, czy mi się... Tak. Przez chwilę mi się pojawia, jak przełączam simę, przez chwilę mi się pojawia jakaś umiejętność, którą ona ma, która powinna być ukryta dla mnie. Ale ją widzę. Dobrze. Dobra. Mm, mm, mm. Dziecko śpi. Ach właśnie, może byśmy się zwierzakami zajęli. Masakra, bo przecież my mamy też zwierzęta. Też. Ktoś tu siknął, widzę, że ktoś tu siknął. Nie, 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 nie. Tu. Eee, b, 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 opieka. Eee, wyczyść, opieka, nakarm. Opieka, porozmawiaj o dzisiejszej młodzieży. Opieka, wyczyść, opieka, nakarm. Rozmawiaj o życiu waty cukrowej. W sumie opieka nad kuską miniaturką i opieka nad kuską miniaturką to już chyba się niczy, niewiele różni od opieki nad debugiem. Tak patrząc po interakcjach, które można mieć z tymi. Że właśnie. Masz coś zrobić. Dziękuję. Dobra. Aha, jest tu brudno, bo jest tu woda. No i nic się na to nie poradzi. Przecież nie będę wycierał kałuży na ziemi. Wytrzyj. Dobrze. Wytrzyjmy kałużę. Aha, dobra, bo to ma status pomieszczenia, więc można tu myć podłogę. I nie jest to dziwne. Tak, przyjdź do mnie, pokażę ci dziecko. No i pięknie. I czyściutko. Konie, konie są zadowolone. Dziecko śpi. Jest dobrze. Świetnie. No, czyli Clemens wpadł w odwiedziny. Właśnie się minęliśmy w drzwiach. Rozbawiona. Czemu? Końska dawka frajdy. Okej.
Ooh.
No troszkę ci się popsuło chyba w tej lodówce. Myślę, że to tygodniowe ciasto już nie jest najspecjalnie bardzo rozbawione. Dobra, muszę ją jakoś zasmucić albo zrobić cokolwiek innego, bo już mi raz umarła simka na chichoty. A to byłoby naprawdę świetne ukoronowanie serii, jeżeli moja simka, simka mając yy, niemowlaka, yy, zeszła z tego pięknego świata na histerię. Naprawdę. To byłoby po prostu... A teraz nie wiedziałem o tym, ale był to ostatni odcinek Rancza na obcasach. Nie byłoby mi do śmiechu. Aha, jest głodna, za, za, zabiorą mi ją. Proszę. Jednak matka się... Matka czuje. Matka to jest matka. Dobrze.
Nobu.
E, karmiona, jest na rękach. Czy położymy ją teraz na tym czymś dziwnym? Tak, kładziemy dziecko na tym czymś dziwnym. Och, radio, słyszę radio. Cudownie. Aha, pani sobie fli- flirtuje w pokoju dziecka. Dobrze.
Loy, Sharuna on a
Pani sobie flirtuje w pokoju dziecka.
Weba.
Można i tak, można i tak. Jak już powiedziałem, ja nikogo, ja nikomu nie bronię mieć dobrą zabawę w dowolnym miejscu na tym ranczu. Proszę. Ale ty masz niebieskie oczy. Pewnie po mamusi. Biorąc pod uwagę, że jesteś jej klonem. To raczej możliwe. Dobrze. Czy możesz mieć jakąś interakcję? Przygotuj kąpiel. Leżenie na brzuszku. Dobrze. Spróbujemy poćwiczyć leżenie na brzuszku.
Meshka Kabrasha, Sugar Blue.
Uroczo. Nad bardzo.
Yadras Bo.
No. Bąbelku. Bąbeleczku.
Oh, Grelny. Oh.
Dobrze, ćwiczymy jakieś tam rzeczy. Czemu wyjesz? Co jest? Kochana, ojoj. Przyjemny ogień z kominka i smutna, bo... Bo brudna pieluszka. Dobra, matka się wykąpie, to ci zmienimy pieluchę. Patrz na zabawki. Dobrze. Dziecko jest zajęte patrzeniem na zabawki. I śmierdzeniem, bo troszeczkę mu dymek się unosi. Czyli wracamy do tego, co było na początku odcinka, czyli wszystko w tym ranczu było zielone. Ha. To jest w sumie urocze, że wraca się do domu po pracy, czy po jakichś tam zajęciach domowych i patrzy się, jak simy, właściwie zmusza się simy do tego, żeby sprzątały w domu.
Ech, ironia losu. Dobra, przyspieszmy. E, odblokowano to etap sięganie. Cudownie. Jakie mamy jeszcze etapy? Nauka sięgania. Narodziny w szpitalu. No powiedzmy. Pierwszy uśmiech. Fantastycznie. No to mamy. Dorota nie ukończyła jeszcze żadnych etapów? Okej. Jeżeli nie, to nie. Aha, motoryki dużej nie ukończyła. Dobrze. Dobrze, dobrze. Fantastycznie. Dobra, dziecko teraz ogląda telewizję, która jest wyłączona. Co się dzieje? Czas odpocząć. Zbyt długi brak snu. Dobra. Przewińmy. Aha, tu się przewija. E, nie zaplanuj stroje. Daj się przebrać. Nie, nie to. Otrzymaj nową pieluszkę. Zdecydowanie nowa pieluszka to jest to, czego nam w tej chwili najbardziej na świecie potrzeba. Albowiem jesteśmy nieszczęśliwi z powodu pieluchy.
Wait, not.
Mam nadzieję, że wyrzucisz tą pieluchę do kosza. Na pieluchy. Że nie będzie się walać po podłodze. Oczywiście. Daj się położyć. Daj się położyć. Położone. Świetnie. Yy, może spróbujemy uśpić? W sensie do spanka? O.
Ah.
To jest słodziasne. Mimo wszystko to jest słodziasne. Dobra, zbierzmy jej tą butelkę.
Preb.
No dobra. Czyli mamusia też już widzę wykończona. Dziecię śpi. Nie śpi. Dziecko śpi. Nie. Masz zasnąć. Niski poziom zapotrzeb. Potrzeb. No bo jesteś... Dobra. Wszystko śpi. Zegar leci jak szalony, bo wszyscy śpią. Jeszcze muszę zrobić jedną rzecz, mianowicie mm, przełączyć światła. Automatyczne przełączanie na wszystkie światła. No, nad ranczem zapadła noc i jednocześnie jest to koniec dzisiejszego odcinka. E, z naszej, z Klaudii, Dorotki i mojej strony dzisiaj to wszystko. Zachęcamy do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku przy przycisku subskrypcja. I trzymajcie się ciepło w te nadchodzące mroźne dni. I pa pa!